A więc jest uderzenie w Czechosłowację na całego. Opublikowany list 5 partii do partii czeskiej. Aż zimno się robi. Streszczać tego nie ma co, jest pisane owym znanym żargonem, gdzie każde słowo znaczy co innego niż znaczy. Demokracja, ruch robotniczy, jedność państw socjalistycznych, dyktatura proletariatu, etc. Ale ten jest groźny, niedwuznaczny. Wzywa do wystąpienia elementy nowotnowskie i obiecuje im każdą pomoc. I pomyśleć, że padło to na ostrożnych przez tyle lat Czechów. Co będzie? Bystry, ale pesymistyczny, to się pewnie dziś łączy Amerykanin, Bromke, twierdzi, że skutek będzie tylko jeden. Przybędzie czeskich profesorów na amerykańskich uniwersytetach. Brr! A więc Rosjanie zdecydowaliby się na nowy Budapeszt? A może stłamszą rzecz taktowniej? Pewne jest, że nikt Czechom nie pomoże. Najwyżej zachodnie partie komunistyczne jeszcze bardziej zrażą się do Rosji, ale ona po trochu już na nie machnęła ręką. A więc jeszcze głębszy podział na dwa światy, a my po tej stronie i bez wyjścia, bo cały nasz Lebensraum, ziemie zachodnie, na tym podziale się opiera. Aleśmy wpadli historycznie. I wyjścia nie ma. Dusza na zachodzie, ciało na wschodzie. W tym samym piekielnym dylemacie szarpią się Czesi. Więc trzeba by się pogodzić z Polską Ludową. Wielokrotnie przecież to postulowałem, malując ją jako niegroźną i dobroduszną, okres neopozytywizmu przypomniał go Bromke, ale cóż, kiedy oni zwariowali i zaczynają po jakobińsku, słowiańscy jakobini, teraz w telewizji czterech propagandystów, Frelek, Kolczyński, Stefański, Żochowski, rozmawiało o rewizjonizmie i jak mu przeciwdziałać w wychowaniu młodzieży. Widać wyraźnie, że przerobią wszystko pod nowym kątem. Historię, literaturę, podręczniki, uczelnie. No i jak żyć w takim domu wariatów? A przecież to ojczyzna. Innej nie ma i nie będzie, bo już ludzie nowi. A więc, jak mówi Boy, skoroś taki rozumny, właźże do trumny. Stanisław Stomma napisał artykuł z okazji 22 lipca. Chirurgia historii. Notabene tytuł świetny. Wychwala w nim to, co mamy geopolitycznie. Polskę w nowych granicach, zdolną do życia. Zapowiada tylko, że w sprawach wewnętrznych mogą być różnice zdań. Może to tygodnikowi coś i da. Sam tak pisywałem. Teraz jestem bardziej zainteresowany, bo to przecież jedyna moja forsa.
Tylko że czy pacjent szczerze się cieszy, że mu ucięli to i owo i nie pytając wstawili nowe? Dla młodzieży zresztą to nie jest nowe, to normalne. Więc czego chcę? W końcu chyba tylko tego, żeby dali do cholery choć trochę pisać w tym kraju. Po prostu dać prawdziwe świadectwo temu, co było i co się zmieniło. Ba, kiedy właśnie prawdziwych indywidualnych świadectw Moskaliki jak ognia nie znoszą. Cała awantura z Czechami zaczęła się w gruncie rzeczy od zniesienia tam cenzury i pozwolenia na indywidualne pisanie artykułów. Fatalny sobie wybrałem zawód i przez tyle lat udawałem, że go mogę uprawiać. I wreszcie bomba pękła. A nie lepiej było trzymać się muzyki, kochanej, asemantycznej muzyki? Mądry Polak po szkodzie.